Dzień dobry, Anna Zaśko, Thermomix to takie proste. Witam się z Wami serdecznie. Dziś mam dla Was propozycję taką, którą w każdym domu na pewno wszyscy zaakceptują. Robimy domowe nuggetsy z dwoma rodzajami sosów. Jeden troszeczkę łagodniejszy, czosnkowy, drugi troszeczkę ostrzejszy. Oczywiście tutaj na tą łagodność, ostrość macie wpływ, możecie to sobie do swoich upodobań dostosować i do tego, co lubią Wasi domownicy. Także zaczynamy sobie działać. W moim tygodniu na dzisiejszy dzień mam zaplanowane do wykonania właśnie domowe nuggetsy z dwoma sosami. Rozpoczynamy gotowanie. Mój piekarnik już jest włączony na dwieście stopni, także już nam się nagrzewa. Idziemy sobie dalej. Blacha wyłożona papierem, też już jest to przygotowane. W tej chwili przygotujemy sobie panierkę. Panierka w standardzie, w tym przepisie podstawowym jest z mąką pszenną. My wykonamy ten przepis z mąką kukurydzianą, co spowoduje, że nuggetsy będą jeszcze bardziej chrupiące, a także będzie to danie od razu daniem bezglutenowym, także część z osób, które muszą tutaj uważać ze względów dietetycznych na obecność glutenu w swoich pokarmach, może jak najbardziej takie nuggetsy również sobie przygotować i ze smakiem zjeść. Przygotuję z połowy porcji tą panierkę, ponieważ wiem, że z tej oryginalnej porcji takiej, gdzie jest sto czterdzieści gram płatków kukurydzianych na początek, to wychodzi bardzo dużo tego, połowa zupełnie nam wystarczy, czyli siedemdziesiąt gram płatków kukurydzianych, do tego wspomniana mąka pszenna lub kukurydziana i u nas właśnie będzie to kukurydziana, czyli nie trzydzieści, a piętnaście gram ja sobie tutaj dam. Ok, to jest łyżka tak naprawdę. Idziemy dalej. E, przyprawa curry. Odrobinę. Tu jest łyżeczka. Ja aż łyżeczki nie dam, bo moi domownicy chyba całej łyżeczki niekoniecznie mieliby ochotę, także tak troszkę mniej u nas tego. Ale za to ja jeszcze do tej panierki dam odrobinę słodkiej e, papryki. Papryki czerwonej słodkiej. Tutaj jeszcze trafi też sól oczywiście, pół łyżeczki do panierki. Później dalsza część soli będzie jeszcze do doprawienia mięska. I robimy sobie naszą panierkę. Dwie sekundy, obroty sześć.
I przekładamy sobie do miski, odstawiamy na boczek. Panierka gotowa. Ja ją jeszcze odrobinę cofnę i jeszcze troszeczkę zmielę, ponieważ zobaczcie, tutaj część tych płatków jest jeszcze zupełnie cała, więc jeszcze ten proces powtórzę na kolejne dwie sekundki. Nawet może mniej, jedna sekunda dodatkowa zupełnie wystarczy. Przekładamy panierkę i idziemy dalej z naszym przepisem. Mięsko, filety z piersi kurczaka, pokrojone na kawałki, takie tutaj w przepisie około cztery centymetry. Oczywiście będzie to pokrojone na takie kawałki, jakie już docelowo będziemy mieć później nasze, nasze nuggetsy. osiemset gram filetów z piersi kurczaka. Już zaraz zobaczymy, ile ja tutaj mam naszykowane i tak wykorzystam całą tą porcję, ale do tego, żeby opanierować fajnie, jeszcze obtoczyć w przyprawach, chciałabym dać ilość zgodną z przepisem. Czyli, a myślę, że spokojnie, troszeczkę więcej tylko, no dwadzieścia deko, damy radę. Otoczymy. czterdzieści gram oliwy z oliwek lub też oleju dajemy sobie do naczynia, żeby nam fajnie przyprawy tutaj doprawiły nasze mięsko. Łyżeczka papryki słodkiej mielonej. Już tu łyżeczką odmierzymy łyżeczką, żeby nie było tak bardzo wszystko na oko. Idziemy dalej. E, chili. E, my tutaj damy, odrobinę dam, <clears throat> nie dam chili mielonego, dam troszeczkę takich płatków. E, ostatnio one świetnie mi się sprawdzają. To są płatki chili właśnie z wędzoną mm, papryką jeszcze. One świetnie nadają smak, bardzo Wam też polecam. Sól, tutaj troszkę więcej niż pół łyżeczki, ponieważ dałam trochę więcej mięska, żeby te nasze nuggetsiki były smaczne. Pieprz jeszcze do tego. I podczas y, włączymy sobie obroty i będziemy kopystką od góry jeszcze pomagać, żeby nam się to mięsko fajnie tutaj w naszych przyprawach wymieszało. trzydzieści sekund, obroty tylko na półtora wsteczne, bo to się, zobaczcie, tylko nam miesza. Także ja tu pomagam i trzydzieści sekund obtaczamy to w przyprawach. Mamy zakończone nasze tutaj mieszanie mięska w przyprawach i teraz przekładamy sobie to do miski i dokładnie każdy kawałek otaczamy sobie naszą panierką. Zobaczcie, wszystko świetnie wymieszane, zamarynowane w oleju, w przyprawach. Wykładam sobie to do większej miseczki tej, w której miałam mięso. Tutaj jeszcze trafi teraz nasza panierka właśnie. Już podziałamy dalej.
I dokładnie obtoczyć każdy kawałek piersi kurczaka w panierce, układać na przygotowanej wcześniej blaszce. Także ja zasypuję to naszą panierką. Tak jak wspominałam, o, przepraszam, stuknięcie. Mamy tutaj blaszkę, już zrobimy sobie na nią miejsce i w tej chwili każdy kawałek tutaj kurczaczka naszego, czy też indyczka naszego nuggetsa będę panierować, układać po kolei na blaszce i trafi to do piekarnika. O, przepraszam, <laughs> coś wysypuję. I słuchajcie, trafi to na piętnaście minut do naszego piekarnika rozgrzanego na dwieście stopni. Te piętnaście minut zupełnie wystarczy, bo mięsko mamy fajnie, e, przyprawione, zamarynowane. Ono nam się tylko upiecze i będzie fajne i chrupiące. A w tym czasie, kiedy nasze mięsko będzie się nam piekło, przygotujemy sobie dwa rodzaje sosów, ponieważ są to nugget, domowe nuggetsy z dwoma rodzajami, e, sosów, z dwoma sosami, tak się przepis nazywa. Także ja w tej chwili, e, panieruję, wkładam blaszkę, pewnie na jedną nie zmieszczę, pewnie na dwa razy będę to, e, piekła, ale jedna trafi do piekarnika, żeby już się nam piekła, żeby była do pokazania na gotowo, że tak powiem. E, przemyję sobie Thermomix i za chwileczkę, e, będziemy przygotowywać nasze sosy. Tutaj się tak bawiłam trochę na początku z tymi nuggetsami, żeby każdy otoczyć. Zobaczcie, zupełnie wystarczy, jak wymieszamy to sobie po prostu w tej misce z panierką. E, dla nas zupełnie ta połowa porcji tej panierki jest wystarczająca. Jeżeli lubicie tutaj więcej tej panierki, to jak najbardziej można tą całą porcję wykonać. Także, e, już to wkładam do piekarnika i zaraz będziemy działać z obiecanymi sosami. Z powrotem. Nuggetsy już tutaj, e, potrzebują jeszcze dwunastu minutek dosłownie. Druga blaszka czeka przygotowana, a w tym czasie przygotujemy sobie sosik. Dajemy czosnek, e, do naszego dwa trzy ząbki czosnku. Ja tu dzisiaj mam jeden ząbek czosnku, też będzie z tego dziś łagodniejszy sosik. No i miksujemy, natomiast ja go w ogóle nie wrzucę, tylko włączę sobie obroty i na włączonych obrotach osiem wrzucę ten czosnek od góry, żeby trafił na wirujące noże od razu. I on wtedy świetnie nam się zawsze posieka. Pamiętajcie, to jest sposób na rozdrobnienie małej ilości. Już pokażę Wam, jak to wygląda. Zobaczcie, jeden ząbek czosnku rozdrobniony, bardzo fajnie, szybciutko. Także polecam Wam ten sposób wykorzystać. Zgarniamy go sobie na dno naczynia naszą łopatką. I teraz sto do stu dwudziestu pięciu gram śmietany.
Śmietany osiemnastki, takiej gęściejszej, żeby ten sosik był, był fajny też, taki nie za rzadziutki. To dwie łyżki tak naprawdę będą, to już mamy wtedy sto. To będzie sos, jako pierwszy przygotujemy sos czosnkowy. Do tego majonez, również sto do stu dwudziestu pięciu gram majonezu trafi do naszego sosiku. Ok. Dwie, trzy szczypty soli, czyli to już też do smaku sobie tutaj sosik doprawiamy. Pieprzu i odrobina cukru. Już tutaj cukier, o, faktycznie w mojej cukierniczce odrobina, <laughs> ale tutaj wystarcza, tyle potrzebuję. Sok z cytrynki, żeby sosik był kwaskowaty, około dziesięć gram. Myślałam, że z tej cytryny tego soku wyjdzie łatwo dużo, a ona jest jakaś taka mało soczysta, ale z połówki cytryny ten sok spokojnie sobie tutaj wyciskamy. Około dziesięć gram, żeby było. Mamy. Ja go sobie tutaj o, tak odłożę. I co mamy dalej? I już mieszamy nasz sosik. Zamykamy e, pokrywę, wkładamy sobie miarkę i dziesięć sekund, obroty trzy i pół. Ja przygotuję tu miseczkę, nawet dwie, jeden na sos czosnkowy, drugi na sos paprykowy, ostrzejszy. Fajnie by było, jakby mi weszły w takie małe, ładne miseczki, ale chyba objętościowo mamy tego po prostu więcej. A może nawet nie. Zaraz spróbujemy. Przekładamy nasz sosik czosnkowy i za chwilkę trzeba będzie znowu e, przemyć naczynie, e, żeby przygotować drugi z sosów. Ale tam też jest majonez i śmietana, to ja myślę, że tutaj znowuż mycie naczynia w tym momencie nie jest aż takie potrzebne. Działamy od razu dalej. A zmieścimy się w te ładne, mniejsze miseczki, tak jak chciałam. Tu mamy sos czosnkowy. Ok. Pełniutka miseczka. Czyli moje większe miseczki mogą zostać na razie odstawione. I działamy sobie dalej. E, wiem, dlaczego jest potrzebne mycie. Ja nie muszę tego robić, bo gdybym chciała według przepisu pięć gram czerwonej papryczki chili rozdrobnić tutaj w tym momencie, to potrzebowałabym naczynie takie właśnie e, umyte i e, suche, żeby dobrze rozdrobnić tą papryczkę. Natomiast ja użyję wspomnianych tutaj płatków chili, więc mogę przystąpić od razu do wykonania e, sosiku, do dalszego etapu.
sto gram keczupu. Czy dacie łagodny, czy dacie pikantny, to już o, <laughs> taki jak lubicie. Ale ja tutaj do tego sosu dodam jeszcze taki sos paprykowo-pomidorowy, który wykonuję sobie zawsze w sezonie właśnie letnim, taki domowy. On jest właśnie taki, taki fajny, ostrzejszy, także on nam tutaj troszeczkę nada takiego smaku. Bardzo lubię ten sos, pewnie w lecie też go kiedyś wykonamy tutaj wspólnie, bo przepis naprawdę świetny. Bardzo fajny dodatek do mięska, do kanapek, także bardzo lubimy ten sosik. Doprawia świetnie sos taki do gołąbków na przykład, na troszeczkę ostrzejszy. Także bardzo Wam go polecam i obiecuję, że kiedyś zrobimy go wspólnie. pięć gram sosu sojowego jasnego. Ok. pięć sześć kropli tabasco, tak? Czyli tutaj idziemy troszkę w ostrość, ale mamy w domu takich smakoszy, którzy na pewno będą zadowoleni z tego tutaj sosiku ostrzejszej wersji. Jeszcze nasze płatki chili, wspomniane wcześniej, ale nie dodane, także trafiają teraz. I jedna czwarta chili mielonego, no to my już tutaj odpuszczamy. No i znowu majonez jako baza do naszego tutaj sosu. Ok. Tak. sto gram znowu śmietanki, też tej osiemnastki, takiej gęstej. Troszeczkę mamy. I mieszamy nasz ostry drugi sosik. dziesięć sekund, obroty trzy i pół. Sosik wymieszany, gotowy. Przekładamy do naczynia. Ten będzie na pomarańczowo, słuchajcie. Taki. Tego mamy więcej, bo tutaj e, pachnie, już pachnie ostro, więc <laughs> będzie ciekawie. Tego mamy więcej objętościowo, bo więcej tutaj było składników. Chyba że mi się wydaje. Nie no, więcej zdecydowanie. Dobrze, to ten będzie do dwóch miseczek, ale tutaj mamy jasny, ciemny w tych miseczkach ładnych, tak jak chciałam to sobie tutaj e, zrobić. Resztę przełożę do miseczki po majonezie i dokładnie tutaj wszystko wymieszam, ponieważ majonez jak najbardziej był w składzie, więc żeby tutaj jeszcze wykorzystać to, co zostało w miseczce, to przekładam właśnie do tej miski. Słuchajcie, czekamy jeszcze chwileczkę, nuggetsy zaraz będą gotowe, także za chwilę połączę się, żeby pokazać Wam już pełne, gotowe, upieczone danie.
Obiad, nasze nuggetsy już gotowe. Już pokazuję. Wyłączyłam piekarnik, on odrobinę już tutaj przestygł, ponieważ takich dwieście stopni nie byłabym w stanie wyjąć i fajnie Wam pokazać. Druga blaszka czeka, zaraz tutaj do piekarnika trafi na te dwadzieścia minutek i będzie gotowa. Słuchajcie, nuggetsy świetnie e, upieczone, pachnące, chrupiące. Pachnie tak, że już tutaj wszyscy stoją i czekają, kiedy będzie można, kiedy będzie można. Także zaraz już u nas będzie można. Wszystko tutaj zestawimy sobie na jeden talerzyk, bo tak też może być. Do tego mamy, e, ach, ślinka cieknie, no cóż. Mamy sosik czosnkowy, mamy sosik ostrzejszy, taki właśnie e, paprykowy. Także nie pozostaje mi życzyć Wam nic innego jak wypróbujcie, posmakujcie e, i życzę, życzę smacznego przede wszystkim. Do zobaczenia w następnych inspiracjach. Pamiętacie, w czwartki gotujemy na żywo na Facebooku i tutaj na YouTubie, a w piątek o osiemnastej zawsze dla Was nowa inspiracja, chyba że wydarzy się coś, muszę nagle wyjechać, to bardzo przepraszam, jeśli nie pojawia się o czasie, ale ja to zawsze nadrobię. Także do zobaczenia.